Siemano, z tej strony Damian z kanału Junior Sport. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, moje drogie ikony, które tutaj są na YouTubie. Dwie informacje, słuchajcie, oficjalnie przeszedłem na Xbox One, już ktoś pewnie wie, więc zapraszam was bardzo serdecznie na streamy, które się tam będą odbywały od przyszłego tygodnia. W sumie może już zrobię go na weekend. www.mixer.com, logujecie się tam, już wam wytłumaczę, jakie kroki trzeba począć, żeby można tam było mnie oglądać. Pierwszy krok jest taki, wchodzicie na link www.mixer.com. Jeśli ktoś nie ma właśnie stworzonego konta tam, to trzeba je stworzyć poza pomocą Microsoftu. Może być to nawet przez Gmaila, nawet nie ma żadnego kłopotu. Rejestrujecie się tam. Jeśli ktoś ma życzenie mieć na telefonie też, to pobieracie sobie właśnie aplikację Mixer Streaming na App Store, ewentualnie na Google Play. No i się tam logujecie, rejestrujecie i jedynym mankamentem, który musicie zrobić, to po prostu znaleźć mój kanał, który się też tak tam nazywa, jak tutaj mamy na YouTubie. No i tam ogólnie będą się pojawiać streamy. Pewnie dużo ludzi będzie się mnie teraz pytało, jak to będzie wyglądało, to już wam mówię. Ogólnie streamy się będą pojawiać tam, dopóki nie kupię nagrywarki i nie kupię monitora, ponieważ komputera już nie mam, a bardzo bym chciał właśnie wrócić na YouTube troszeczkę w innej formie. Na Mixerze na razie takie gry się będą pojawiać jak Forza Horizon 4, będzie się pojawiać też Cień Mordoru, będzie oczywiście Need for Speed Payback, będzie również możliwość pogrania ze mną w PESA, Rocket League, to co będziecie chcieli, to będziemy grali. Także mam nadzieję, że taka krótka informacja wam też przypadnie do gustu i to jest też bardzo dla mnie ważne, ponieważ na Mixerze jeszcze nigdy nie streamowałem, a będę chciał spróbować tam swoich sił. Przypominam wam jeszcze raz. www.mixer.com, wchodzicie, rejestrujecie się, jeśli nie macie konta. Jeśli macie poza pośrednictwem Xbox, po prostu logujecie się, szukacie kanał o nazwie Junior Sport High Quality. Tak jest tutaj, mam na Facebooku i na YouTubie, tak samo będzie tam. Zdjęcie po awatarze oczywiście też poznacie, bo jest tam to oryginalne. I czekacie na powiadomienie, że właśnie streamuję. I streamy się będą odbywać tam na pewno regularnie niż to już do niedawna miało miejsce, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. I to by było na tyle na razie. Życzę Wam miłego, miłego dnia, co tam będziecie, czy będziecie oglądać to wieczorem, czy rano, czyli miłego dnia, wieczoru, miłego popołudnia. To był Damian z kanału Junior Sport. Mam nadzieję, że taka informacja Wam też pomoże mnie jakoś odszukać. Na razie i siemano, piona.